Firma Autosan od początku tego roku przechodziła dość głęboki program, proces restrukturyzacji e, związany z tym, iż firma musiała się dostosować do obecnie panujących wymagań rynkowych. E, Elementem tego procesu restrukturyzacji jest oczywiście to, że budujemy obecnie autobusy miejskie, co pokazujemy obecnie na targach w Kielcach. Wcześniej Autosan miał dość skromną ofertę w tym obszarze y, pojazdów. Natomiast dziś staramy się pokazać potencjalnym klientom i użytkownikom, że auta produkowane w Autosanie w Sanoku mogą również jeździć w miastach, mogą, mam nadzieję, mogą się podobać i spełniać te normy, które dziś komunikacja miejska absolutnie wymaga, żeby auto w ogóle mogło zaistnieć w mieście. Myślę, że atutem naszego produktu jest to, że auto jest w pełni nowoczesne. Tak jak podkreśliłem, w pełni odpowiada potrzebom dzisiaj klientów. Wyposażamy nasze pojazdy w najlepsze podzespoły ogólnie znanych marek, które się już niejednokrotnie sprawdziły na rynku. I co pragnę podkreślić, auto, które widzimy w stu siedemdziesięcioośmioletniej historii fabryki, jest pierwszym autem przegubowym i znakomicie uzupełnia ofertę dzisiejszą Autosanu. Uważamy, że jest miejsce dla nas na rynku, że dzisiaj pieniądze, które są przeznaczone dla komunikacji miejskich z programów unijnych głównie, jest to tak duża ilość pieniędzy umożliwiająca wymianę taboru, że liczę na to, że na pewno miejsce dla nas się znajdzie.